W środę dwudziestego piątego sierpnia na stadionie szczecińskiej Pogoni odbyło się pożegnanie długoletniego jej zawodnika Zenona Kasztelana.
No, kariera moja to jest bogata i długoletnia, bo zaczy-, zaczynałem w pięćdziesiątym ósmym roku i do chwili obecnej uprawiałem ten sport. Dopiero w tym roku, w czerwcu, zakończyłem karierę sportową. No, także to jest cały czas w jednym klubie Pogoni Szczecin.
A w jakim klubie?
Jest pan wychowankiem Pogoni.
Wychowankiem tego klubu i do tej pory uczy-, grałem w wszystkich spotkaniach w Pogoni Szczecin. Tylko z dwuletnią przerwą, kiedy wy-, wyjechałem na kontrakt dwuletni do Wiednia, gdzie grałem w Admirze Wiedeń.
Jakie były najcięższe momenty w pana klubowej karierze?
No chyba okres taki, kiedy się wchodziło do zespołu, kiedy było dużo zawodników, znaczy wiekiem starszych, gdzie było, rzeczywiście była taka niezdrowa rywalizacja. No i chyba to, że w tym momencie nie miałem takiej przychylnej publiczności, która no, dosyć często wygwizdywała mnie na spotkaniach. No ale raczej to później w jakimś okresie czasu ustąpiło, przełamałem się i zacząłem dobrze grać. Odmieniły się, zamiast gwizdów były brawa.
Jak wpływa y, na zawodnika publiczność?
Gwizdy, tak? No na pewno, jeżeli publiczność zawodnika darzy jakąś taką sympatią, czy obdziela go brawami, jakąś tak przychylnie, to jest wiadomo, pobu-, podbudowuje zawodnika, zwłaszcza młodego. A jeżeli publiczność gwizdże, no to zależy też od psychiki zawodnika, na pewno to nie jest korzystne dla zawodnika.
Czy sądzi pan, że publiczność szczecińska jest obiektywna?
Raczej tak. No, są, wie pan, wyjątki, to chyba pseudokibice, którzy, szczególnie ja mówię tu o zawodnikach młodych, którzy dopiero są na dorobku, którzy wchodzą w ten wir tej walki, no jeżeli publiczność zawodnika wygwizduje przy jakichś takich nieudanych akcjach, no to raczej deprymuje i nic może młodego zawodnika zniechęcić do uprawiania tego sportu, nawet go załamać psychicznie. No jeżeli są wyniki, jeżeli drużyna jest na fali, wygrywa, to w tym środowisku piłkarskim zawodników wszyscy sobie jakoś pomagają, bo wiadomo, że jeżeli się wygrywa, to są jakieś tam za tym apanarze i tam, tam i te dalsze historie. I zresztą jest bardzo przyjemnie. Jeżeli się przegrywa i zawsze jest się, wie, wie pan, poniżej kreski, no to I to działacze narzekają, i kibice, i jest naprawdę nieprzyjemnie.
Co pan może powiedzieć o lidze polskiej?
Ja uważam cały czas, że tak się mówi, że niby ta polska liga jest słaba. Ja uważam, że drugi raz z kolei na tych mistrzostwach świata osiągnęliśmy jakiś trzeci właściwie, nie? Bo w siedemdziesiątym ósmym też piąte czy szóste miejsce osiągnęliśmy i jesteśmy w tej ścisłej czołówce światowej. Nie ulega wątpliwości, że liga tam R F N-owska, czy angielska, czy włoska, czy hiszpańska na pewno jest bardziej ciekawa od naszej, ale nie wiem, czy jest lepsza. Zresztą w konfrontacji takich słabszych czy średnich drużyn na pewno byśmy nie wyszli, wypadli gorzej od tych zespołów. I dlatego to, co panowie, czy publiczność w domu ogląda w telewizji, te fragmenty, które są naprawdę piękne, to są tylko efekty kończące, to są wybrane fragmenty z tych wszystkich spotkań i nie wiem, czy nasza telewizja, żeby mogła pokazywać no, w ogóle wszystkich spotkań, wy-, wybierać najlepsze fragmenty w momentach strzelenia bramki, nie, nie wątpię, żeby było to tak samo piękne, jak i na ich obcych stadionach.
Choćby dzisiejszą bramkę. A czy mógłby pan porównać y, ligę austriacką do Ligi Polskiej i choćby warunki y, pracy piłkarza tu i tam?
Ja uważam, że warunki pracy są takie same jak tu i tak samo tam pracują, e, piłkarze mniej więcej w takim samym rygorze i dyscypliny, tyle samo godzin poświęcają na treningi. A czym się różni Liga Austriacka od polskiej? No właściwie chyba nie niczym, bo może Austriacy bardziej w lidze ostro grają, bardziej ostrze jak nasza liga. Nasza,
A praca w klubie?
no wie pan, tam każdy musi pracować dla siebie i tam jest taka naprawdę zdrowa rywalizacja. Jeżeli ktoś nie gra w pierwszej jedenastce, po prostu mniej zarabia. I dlatego tak każdy dąży do tego, żeby być w pierwszej jedenastce i dlatego musi maksimum dać z siebie, żeby trenera przekonać o tym, że jest lepszy od, od swojego partnera.
Czy grał pan w reprezentacji?
Oczywiście grałem dosyć późno, zacząłem grać w reprezentacji po wieku dwudziestu siedmiu lat. Był, było to w siedemdziesiątym chyba trzecim roku. Mój debiut był z Irlandią Północną.
Osiągnąć to, to jest duża satysfakcja, bo każdy zawodnik, który, który gra, uprawia ten sport, marzy o tym, żeby założyć tą koszulkę z białym orłem.
Czy nie jest panu przykro odchodzić z gry?
No na pewno, wie pan, dzisiaj taka refleksja mnie ogarnęła, że bo, bo niby to jest i przyjemne, a zarazem smutne, bo po tylu latach rozstając się z tą zieloną murawą, gdzie tyle lat człowiek spędził, tyle miłych i złych chwil na tym stadionie go osiągnęły. No myślę, że naprawdę jest to smutne.
A jaki był powód?
No uważam, że już wiek mój do tego <laughs> mnie predysponuje, żeby skończyć to. No zresztą kontuzje, które często się powtarzały, bo to już, wie pan, stawy, kolana, to już są wyrobione takie części ciała.
No właśnie.
Nie sądzę, żebym miał jakieś tam kłopoty ze zdrowiem, ale sądzę, no, że to są czysto piłkarskie kontuzje. Zresztą człowiek jest już tak wyeksploatowany, że te nogi są już podatne. Mimo wszystko, nawet bez żadnych kolizji z przeciwnikiem, czasami same wysiadają.
Czy jest to pana definitywne odejście z piłki?
Tak, oczywiście.
To w takim razie co w przyszłości?
No w przyszłości, no na razie nie zamierzam zajmować się sportem, chcę od tego jakoś odejść, odpocząć, może w przyszłości, nie wiem, może.
Dlaczego pan wybrał ten moment na wycofanie?
Ja sądzę, że grając w piłkę, to trzeba być pełnosprawnym w ogóle na zdrowie, psychicznie, fizycznie, a uważam, że to za dużo wyrzeczeń, już, to już później to jest ściągnięcie i uważam, że może, bo to tak zabrzmi trochę, że się niby boję, ale nie chcę, nie chciałbym, że, nie chciałem, żeby mnie ludzie tam później trzy kibice wygwizdywali, no, różnie to może być, nie?
A może pan sobie powiedzieć, że to była właściwie pana życiowa kariera. Swoje nazwisko widział pan w gazetach. Wiadomo było, że ludzie mówili o panu. Yy, I teraz, teraz to wszystko się skończy.
Zawsze sobie z czegoś trzeba zdawać sprawę. Ja też sobie zdawałem sprawę, że kiedyś to musi przyjść tak ten kres i trzeba się z tym pogodzić, a że na pewno będzie brakowało to, że ja sobie w gazecie nie przeczytałem, że o mnie piszą, to, to jest normalne.
A co pan teraz będzie robił? Co pan zamierza robić?
Ja zamierzam do pracy iść.
No, pytanie nie wiem, czy, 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 czy fair, czy jest, ma pan zapewniony dzięki y, grze w piłkę zapewniony jakiś y, byt ekonomiczny? Grał pan dwa lata w, w lidze austriackiej.
No jako taki, no.
Jakiej marki ma pan samochód?
Golf Volkswagen.
Jak pan łączył sport y, z życiem rodzinnym, życiem osobistym?
No wie pan, to, to trudno teraz powiedzieć, jak włączyłem. No, mam.
Czy ma pan żonę?
To naprawdę trzeba jakiejś dużej wyrozumiałości z jednej strony i z drugiej, żeby można było to pogodzić. No jeżeli człowiek decyduje się na zawarcie tego związku małżeńskiego, to jedna i druga strona zdaje sobie z tego sprawę, jakie są obowiązki i danej osoby. Tak samo jak piłka nożna to jest uprawia, niby to tak się określa, że to jest uprawianie sportu, ale to jest ciężka charówka, tak samo jak i praca.
Co pan zyskał dzięki grze w piłkę? Nie chodzi mi o, prawda, sprawy finansowe jakieś.
No zwiedziłem na pewno trochę świata. Duża frajda w życiu, jakaś niepowtarzalna.
Czy przy końcu kariery, czy przy końcu kariery y, cały czas pan szedł z przyjemnością, tak, tak, jak, tak jak wychodzi taki młody chłopak, chce pograć sobie w piłkę? Czy później to był zawód?
Na pewno. Wie pan, naprawdę, dla mnie wyjście na boisko to było przyjemnością. Zresztą, jeżeli rzadko nie wychodziłem w pierwszym zespole, a wychodząc jako rezerwowy na ławkę, no to naprawdę miałem jakiś taki żal, nawet może złość do trenera, czy tak. Raczej zawsze chciałem wyjść jako w pierwszej jedenastce i to dla mnie było jakieś takie przeżycie. Naprawdę lubiłem ten moment w ogóle wyjścia, przywitania się z publicznością. I to na...
Czy pan ma może syna?
Nie.
A jakby pan miał syna, to kim by został?
Ale to ja nie wiem, jakie on by miał <laughs> predyspozycje do tego, czy by chciał studiować.
Nie. A chciałby pan, a chciałby pan, żeby on był piłkarzem?
No na pewno bym chciał, ale czy on by chciał, to tego trudno mi w tej chwili powiedzieć, bo nie ma.
Czy pan, czy pan jeszcze wyjdzie kiedyś na boisko tak, odby, choćby przyjdzie na trening, pograć sobie?
Na pewno, wie pan, ja bardzo lubię, zresztą czasami przychodzę w tej chwili sobie pokopać na boisko, a sądzę, że w niedalekiej przyszłości, w jakiejś, z okazji jakiegoś jubileuszu czy jakiegoś spotkania zagram sobie w wolfbojach i będzie to dla mnie też wielką satysfakcją i przyjemnością.
Już chyba pozostaje nam pogratulować panu całej kariery sportowej i życzyć wszystkiego najlepszego w dalszym życiu.
Dziękuję bardzo.